Siemacie ludziska, jestem Juzeqq L S i witam was w kolejnym odcinku serii Farming Symulator dwa tysiące piętnaście, oczywiście na Biornholmie. Jak widzicie, y, jesteśmy już sobie dzisiaj w trasie. Lecimy sobie, y, oczywiście do zgrabywania, mm, pola, którego pamiętacie, znaczy pola, y, łąki, której ostatnio żeśmy, pamiętacie, wykosili. No i co, no postanowiłem sobie dzisiaj już wyjechać trochę wcześniej, jak widzicie. <clears throat> Nie zaczynać nigdzie po prostu w konkretnym miejscu, tylko w trakcie trasy, żeby to po prostu już, y, przyspieszyć nam trochę tą pracę. A pod górę idzie tutaj, widzicie nam ładnie Buhrer. Dzisiaj mamy Buhrera w akcji razem ze zgrabywareczką. Mam nadzieję, że ta akcja mi się uda, bo powiem wam szczerze, nie pamiętam, czy, y, da, da się tak bezpośrednio po prostu tą łąkę zgrabić. Ciśniemy sobie tak trochę dzisiaj dookoła. Stwierdziłem, że trochę tą mapę sobie zwiedzę, <laughs> jak widzicie. Więc, e, lecimy z koksem, że tak powiem. Dobra, dzisiaj mam taki temacik wam do opowiedzenia trochę. E, z pracy, z wczorajszej akcji. Tak jak pamiętacie, w tamtym odcinku mówiłem, nadgrywam sobie trochę. O! Łąka, czy tutaj jakaś łąka jest skoszona? What? What the fuck? Co to za łąka skoszona? Przecież w tamtym... Przecież tego tu nie było. Ja kosiłem tamtą łąkę. Co tu się od John Pauliło, ej? Czekajcie chwilę, to to jest dziwne. Ja nie pamiętam, jakąś łąkę wykosiłem? W którymś tym? Coś tu musiałem wykosić i musiałem nie, nie tego. <laughs> Dobra, zgrabimy sobie. I to też sobie zgrabimy i będę miał, kurde, trochę więcej. Miejmy nadzieję, że to, no, to już trochę skisło, także będzie dodatkowo, dodatkowa kiszonka nam tutaj. Miejmy nadzieję, że nam uda mi się to tak zrobić. I ładnie sobie to pozbieramy. Także jak widzicie, przez przypadek, kurde, nam z jednej łąki nam się dwie łąki zrobiły, także git, fajnie. Tylko jak to, jak to zacząć, kurde, żeby było w miarę dobrze? Może zaczniemy sobie tutaj odtąd. Okrążymy sobie trochę to, mm, <clears throat> tą stację benzynową, żeby zacząć sobie... O, ciach. Żeby jakoś ładnie zacząć. Tak w miarę na prosto, żeby, kurde, fajnie się to potem zbierało. No i dobra, odpalamy. V. I powolutku będziemy sobie lecieć, tylko sobie tutaj trochę zmniejszę, e, <clears throat> prędkość, że tak powiem, bo to, to jest... Tutaj trzeba już trochę panować nad maszyną.
Dobra, jest wszystko ok, da się tak zrobić, także jest git, jest fajnie, dobra. Lecimy, mówię, wczorajszą, wczorajszą sytuację wam opowiem z pracy, powiem wam szczerze, miałem, kurde, ciekawy dzień. Wczorajszy rejon miałem w stronę Przemyśla, Przemyśl, Żurawica, tamte okolice. Ja może sobie zjadę tutaj, o, żeby to, kurde, fajnie zgrabić, tak, fajnie. Miałem tamte okolice, po prostu yy, wyjechałem sobie gdzieś godzina szósta trzydzieści, yy, jechałem sobie, że tak powiem, dojechałem gdzieś na miejsce, siódma trzydzieści byłem na miejscu, rozpoczynałem sobie rejon. Dojechałem do pierwszego klienta, zajechałem sobie do niego na podwórko, wszystko było ładnie, pięknie, okej, kurde. Zgasiłem auto, dałem mu wodę taką jak chciał, odpaliłem samochód, wyświetliło mi sprawdź olej w silniku. Takie what the fuck w pierwszej chwili, o co kaman, nie? <clears throat> Wyciągnąłem szabelkę, kurde, Sil-, pust-, pusto, nie? Co jest grane, kurde, dolałem oleju. No i okej. Pojechałem dalej. Yy, dojechałem do drugiego klienta generalnie. O kurde, bo troszkę słupka złapałem, ale nie, nic się nie stało. No i dojechałem do drugiego klienta, zajechałem też, kurde, powiem wam szczerze, miał kostkę yy, brukową, kurde, wjechałem na tą kostkę, kurde, pod dom, bo to do tego klienta akurat się zajeżdża pod sam dom, tam muszę wjechać sobie do góry. Pan ma gospodarstwo, powiem wam szczerze, też przez przypadek zwiedziłem jego gospodarstwo, ale to może o tym za chwilę. Poczekajcie, bo tutaj, żebym tego słupka nie złapał. Chyba złapię ten słupek. Dobra, powiemy, kurde, postawimy go z powrotem później. Tutaj cyk, to już dojedziemy do końca, podniesiemy sobie, żeby to jakoś ładnie wyglądało. Nie chcę po prostu, żeby... Nie chcę po prostu, żeby... Yy... Potem tą przyczepą, żeby mi się dobrze zbierało, tak? <clears throat> Dobra, może tą część sobie zrobimy teraz. Tak dookoła spróbujemy może sobie objechać. Poczekajcie, muszę, muszę sobie przejechać tutaj od początku, bo najlepiej jest od początku zaczynać, bo później to tak przerąbana sprawa, tak w międzyczasie będę sobie napojka popijał. Napojka, bardziej to orężadę. Znaczy napój orężadowy, u nas my mówimy na to potocznie orężady. Grejpfrutowy. Jeżeli ktoś ogarnia firmę Fantic, to serdecznie polecam. Bardzo dobre mają napoje w ogóle. Napoje yy, gazowane, niegazowane. I soki też. <clears throat> No ale nieważne, to nie o tym. No i mówię, no i zajechałem sobie do tego klienta, kurde, na kostkę sobie wjechałem. Wysiadam z auta, no to pani tam wyszła, mówi co po prostu co chce, tam wodę, wodę zacząłem wyciągać, patrzę na kapane, takie kropelki, kurde, oleju na kostce, w sensie co jest grane, nie? Takie what the fuck, co tu się odwaliło? <clears throat> Patrzę, kurde, pod maskę, pod silnik, kurde, plama oleju, w sensie, no to pięknie, to już mam pojeżdżone, kurde. No ale dobra, <clears throat> Wydałem, dałem jej tą wodę po prostu i uciekłem szybko tam stamtąd, w sensie, no szybko, w sensie Nie, że uciekłem, że bałem się czegoś, tylko uciekłem stamtąd szybko, żeby tej pani, kurde, po prostu na kostkę nie kapało. Bo to wiadomo, olej z kostki się pozbyć to jest przekichana sprawa. <clears throat> Zjechałem sobie trochę niżej, dolałem jeszcze oleju. Miałem tam taką sytuację, powiem wam szczerze, jeszcze, kurde, dzięki której gospodarstwu pana zwiedziłem. Ale to, to może zostawię po prostu w kwestii, e, przemilczę sobie, bo to już nieważne. E, na pewno stał bizon, o, tak to powiem, pan ma bizona, także to fajnie. Cieszy mnie to generalnie, że ktoś, kurde, jeszcze tymi bizonami jeździ. Bawi się, kosi, że tak powiem. Kurde. Czekajcie, muszę to zrobić tak, żeby tutaj fajnie to wzięło. Aj, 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 aj. Dobra, odwróciłem się, to pojedziemy sobie jeszcze raz, obrócimy. <clears throat> No i mówię, generalnie wracając, zjechałem, uciekłem sobie na dół po prostu na drogę główną, żeby nie, nie kapało tam pani ten olej. Dolałem sobie oleju i pojechałem szybko, że tak powiem, stamtąd uciekłem z tego powodu też, że tam nie ma po prostu zasięgu. Ja musiałem dzwonić po pomoc, więc poje-, pojechałem sobie na najbliższą stację benzynową, która jakieś stamtąd znajdowała się jakieś dwa trzy kilometry. Zajechałem tam na tą stację, no i zadzwoniłem do szefa, no bo co miałem zrobić, no. Musiałem do niego zadzwonić, powiedzieć, jaka sytuacja, wytłumaczyłem mu, co się dzieje, co się w ogóle stało. No i powiedział, dobra, spoko, mówi, przyjedzie gość, bo tam pojechał, bo to tutaj też przewozimy wodę sobie po prostu, bo tak jak mówię, jesteśmy dystry-, dystrybutorami wody, więc przywozimy skądś wodę. No i po prostu mówi, dobra, no to tam magazynier, który był, przywiezie wodę i przyjedziemy ci pomóc. No i dobra, powiem wam szczerze, że od dwadzieścia chyba po ósmej przyjechali po mnie, dopiero była godzina gdzieś jedenasta chyba. Gdzieś chyba jedenasta godzina dopiero po mnie przyjechali, także jak widzicie, czek-, oczekałem się chwilę, ale koniec końców, kurde, pomogli mi się szybko przeładować na tego busa. Tak naprawdę ja zrobiłem przed rozpoczęciem dwóch klientów tylko. Także kurde, było, było ciekawie, powiem szczerze, w sensie ja nie mogę, będę jeździł do późna do nocy, ale powiem wam szczerze, że wyjechałem jedenasta czterdzieści, dosyć się spiąłem po prostu, żeby to kurde wszystko poszło i gdzieś koło godziny osiemnastej byłem już na bazie, także byłem mega z tego zadowolony, powiem wam szczerze, że wczoraj mega fajnie, że tak powiem, żarło, że tak powiem, woda szła konkretnie, więc byłem bardzo zadowolony z tego powodu, że mimo wszystko, że tak się dzień rozpoczął, to i fajnie się zakończył, że tak powiem, tym względem, że, że wszystko, wszystko się udało w miarę posprzedawać fajnie. Dobra, to już będziemy jakoś zbierać po prostu. Ciach. Fajnie, cofiemy sobie i teraz pojedziemy zobaczyć jeszcze tą, dru-, tą drugą łąkę, bo powiem wam szczerze, jestem skonfundowany, co tam się odwaliło w ogóle. Łyknę sobie.
Co, co się stało, że ja o tej łące zapomniałem, powiem wam szczerze. Także w kolejnym odcinku będzie, widzicie, będzie zbieranie już yy, do tego. Mm, będzie zbieranie trawy. I w kolejnym odcinku opowiem wam szczerze, pamiętacie, opowiadałem wam historię mm, pieska naszego tutaj, co mieliśmy, Aleksa. Mówiłem, że będziemy z żoną chcieli wziąć psa, także nam się to udało generalnie, ale to opowiem w kolejnym odcinku może. <clears throat> Tutaj zobaczymy zaraz, jak pójdzie tutaj nam to zgrabywanie. Nie ma co zostawiać tej trawy, bo powiem wam szczerze, że yy, biogazownia wszystko przejmie. Ciach, V i próbujemy. Zaraz zobaczymy, co tu, co tu w ogóle się okaże. E, spokojnie. Da się to zgrabić i da się to pozbierać, także jest wszystko ok. Mówię, no będzie tutaj, mówię, będzie biogazownia, a na może na, na jesień zrobimy sobie na e, normalnie do, do prasowania po prostu, mówię, będę chciał sobie y, odcinek zrobić też tutaj z, jak się nazywa, pamiętacie, mówiłem coś, że może, może pójdę w końcu, kurde, w te e, zwierzęta, więc może zrobimy sobie też odcinek związany z, jak się nazywa, będę chciał sobie zrobić po prostu samouczek, o, żeby był... E... A, powiem wam szczerze, że też mam odcinki, kurde, z... nie pamiętam, czy kurde, czy zostawiłem tutaj samouczki, czy nie zostawiłem samouczków do farminga. W tym, jeżeli muszę przejrzeć kanał, jeżeli nie zostawiłem tych samouczków, to mogę też rzucać samouczki do farminga. Też nagrywałem coś takiego. Także można też w ten, w ten pójść sposób. Ale tam też było chyba z, e, z twarzą miałem, w sensie, kurde, z kamerką, także to też zobaczycie, jak ja się po prostu zmieniłem. I zrobimy sobie może właśnie te samouczki też do farminga. Także będę, będę się starał, tak jak mówiłem w tamtym odcinku, w niedzielę i w poniedziałki, w niedzielę i w czwartki tam wam czy, czy po prostu zaskakiwać was czymś. Żeby, żeby było coś cały czas po prostu, a nie, że uciekam, bo jest, jestem w czwartek i potem dwa, trzy, cztery czwartki nie ma nic, także będę się starał po prostu coś ogarnąć. <clears throat> Mówię, nadgrywam sobie, mam dzisiaj czas. Zaraz pójdę generalnie coś działać. Żona jest w pracy, także będę chciał coś porobić po prostu. Też, żeby No wiadomo, żeby ogarnąć, nagrywam sobie to wszystko z rana. Wrzucę sobie też, puszczę sobie wrzucanie, żeby, żeby sobie to, żeby to powrzucać po prostu, żeby już mieć spokój. Mam akurat, mówię, dzień wolny, więc fajnie, cieszę się bardzo, mówię, bo tej pracy, którą wcześniej miałem, to była masakra po prostu i w soboty się pracowało. Powiem wam szczerze, że planuję sobie iść coś jeszcze podorabiać tam do tego pana, ale to już kwestia za jakiś czas po prostu, bo na razie, no mówię, też pilnuję sobie tutaj pies, tego pieska nowego, tak jak mówię, ale to już w, w kolejnym odcinku wam poopowiadam trochę. Kurde, nie mogę się tu zgrać z tą maszyną, jak widzicie, bo chcę, żeby to jakoś, kurde, fajnie potem, żeby jeździć sobie z tą, z tą przyczepą. Ciach, dobra. Żeby to fajnie jakoś, kurde, potem to szybko poszło, a nie żeby się bawić tutaj z zawrotami. Mówię, no generalnie ja o tej łące zapomniałem, bo jestem mega zdziwiony, kurde. No, w sumie to fajnie wyszło z drugiej strony, bo nie musiałem kosić, kurde, już miałem wykoszone. Tylko że byłem zdziwiony, że ja w ogóle o niej zapomniałem. <clears throat> No ale spoko, nic się nie stało. Zostanie wykorzystana i tak, także jest git. No, więc co bym tu mógł wam jeszcze w tym odcinku dopowiedzieć? Um, tak jak mówię, popijam sobie tutaj napoja, bo tak jak mówiłem w tamtym odcinku, jestem trochę chory. Znaczy byłem chory, no generalnie, ale jeszcze tutaj to gardło i katar po prostu mnie tutaj męczą. Także tak to wygląda, a nie inaczej, drodzy państwo i pano, panie i panowie. O, ciach. Nie ma już tego tutaj dużo. Także y, tutaj fajnie sobie, mówię, chcę to zrobić, żeby to było dobrze. O, ciach. Mówię, to fajnie, fajnie, że to się po prostu w ogóle da, kurde, tak zrobić, że, yy, że da się zgra-, zgrabić tą po prostu trawę, żeby, żeby sobie zrobić na kiszonkę, także to jest mm, plus. Powiem wam szczerze, też nad farmingiem dziewiątką zaczynam się, tak jak pamiętacie, zastanawiać, żeby jak już, jak już się powiększy, może mo-, mówiłem tam, że na każde może, kurde, ten, na każdy rejon zrobić sobie maszyny, żeby stały w różnych tych. Ale powiem wam szczerze, że zastanawiam się, czy nie zrobić sobie pracy dodatkowo. Nie dość, że mam swoje gospodarstwo, to jeszcze sobie zrobić yy, P G R. O, że pracuję sobie w P G R-ze, na takiej zasadzie, żeby to, kurde, jakoś urozmaicić.
Że po prostu yy, będę pracował sobie w P G R-ze, czyli a nie w tą stronę, poczekajcie, drodzy Państwo. <coughs> Nie będę jechał tak jak wcześniej naokoło. Tylko zjedziemy sobie, o, tutaj, o, kurde, tylko zawadziłem o słupek, ale to się nic nie stało. Że będę sobie robił dodatkowo, będę miał, będę jako pracuję u kogoś w P G R-ze, żeby to, kurde, było jakoś tak fajnie urozmaicone. Tutaj zjeżdżamy na dół. I żeby po prostu było troszkę więcej pracy, a nie cały czas jedno i to samo. Mówię, no tylko, że tam już P G R pewnie bawiłbym się w orkę, bo tutaj jak widzicie u mnie tylko bronowanie samo. Żeby podziałać w ten sposób, ale na razie muszę ogarnąć sobie z tą prasą odcinek, koszenie, pamiętacie, u sąsiada, żeby sobie zrobić tą akcję z prasowaniem i sprawdzeniem w ogóle, czy to w ogóle coś da. No ale wszystkiego dowiecie się w swoim czasie, że tak powiem. Wyszkolę was jeden księżyc. <laughs> Ja no żartuję. Dobra, więc zakończymy sobie tutaj ten odcinek driftem, jak widzicie. Łoj. Odcinek zakończony driftem. Dobra, więc trzymajcie się cieplutko i do następnego. Cześć.